Zamknij oczy, jeśli czujesz, że chcesz, i pozwól sobie na kilka chwil tylko dla siebie. Zacznij oddychać głębiej, wolniej. Poczuj, jak powietrze wpływa do twojego ciała. Chłodne, świeże. Na wdechu, ciepłe, miękkie na wydechu. Delikatnie przesuń dłonią po swojej szyi albo po ramieniu. Bardzo wolno, prawie niezauważalnie. Zauważ, jak twoja skóra reaguje, jak robi się bardziej wrażliwa, jakby chciała jeszcze trochę więcej. Oddychaj i skup się na tym dotyku, bo w tantrycznej energii każda chwila może być pełna przyjemności, nawet najmniejszy, miękki dotyk. Weź teraz wdech i poczuj, jak twoja klatka piersiowa unosi się, a na wydechu miękko opada. Tam, w twoim sercu, mieszka twoje ciepło, twoja energia, twoja zmysłowość. Pozwól sobie ją poczuć. Przenieś uwagę niżej do swojego brzucha, tam, gdzie pulsuje życie, gdzie rodzi się przyjemność i energia. Wyobraź sobie, że w tym miejscu zapala się ciepłe światło, rozchodzące się powoli w każdą stronę, miękko, łagodnie, aż całe twoje ciało staje się pełne ciepła. Oddychaj i pozwól, żeby ta energia płynęła tam, gdzie chce. Może do bioder, może do karku, może do dłoni. Nie oceniaj tego, tylko poczuj. W tantrze nie chodzi o pośpiech, chodzi o rozkosz w byciu obecnym, o przyjemność z najdrobniejszych wrażeń, o miękki oddech, o Ciepło skóry, o subtelne dreszcze, które czasem pojawiają się bez ostrzeżenia. Dotknij znów swojego karku albo obojczyka bardzo delikatnie i poczuj, jak twoje ciało mówi ci, co lubi. Powtarzaj w myślach albo szeptem: moje ciało jest źródłem przyjemności. Pozwalam sobie czuć. Moja energia płynie swobodnie. Zasługuje na dotyk i spokój. Oddychaj jeszcze głębiej, powoli, jakby każdy wdech był słodkim, ciepłym zaproszeniem, a każdy wydech miękkim uwolnieniem. Poczuj, że twoje ciało jest żywe, piękne i zasługuje na każdą kroplę przyjemności. Kiedy będziesz gotowa, kiedy będziesz gotowy, możesz otworzyć oczy albo zostać jeszcze chwilę w tym miękkim, zmysłowym spokoju. Życzę Ci pięknej energii i cudownego dnia lub nocy.